Zostałem namówiony przez kolegów, poszedłem pierwszy raz około miesiąca temu, bardzo mi się spodobało. Czuję się bardziej zdeterminowany, pokazuję rodzinie, że też potrafię wstać rano, udać się na morsowanie. Wydaje mi się, że najbardziej kształtuje to mój charakter i to właśnie w tym lubię, a dodatkowo jakieś inne benefity zdrowotne.
Koledzy mnie zachęcili, spróbowałem pierwszy raz, tak mi się spodobało, że no chodzę co tydzień, daje mi ogólnie kondycję, o wiele bardziej poprawia się moje odczucie tego, jak znoszę zimno. Również podoba mi się to, że jakby naczynia się poszerzają i to dobrze działa na serce.
Polecam rozgrzewkę, taką tak przynajmniej 10 minut. Można w miejscu, można rozbiegać po prostu, ale zacząć w kurtce i rozgrzać się wystarczająco tak 10 minut i później dopiero można wchodzić powoli.
Myślę, że każda aktywność w trakcie świąt jest pożądana. Pomyśleliśmy o morsowaniu, mieszkańcy czekają już na Zakrzówek, a tą akcją też chcemy pokazać, że park Zakrzówek i te kilkadziesiąt hektarów to miejsce, które można wykorzystywać w różnorodny sposób. To nie tylko kąpielisko, to ścieżki biegowe, spacerowe, ale właśnie też zimowe morsowanie, które mamy nadzieję, że stanie się też częścią tego miejsca. I dzisiaj taki przedsmak. Jesteśmy przy Centrum Sportów Wodnych, w miejscu, które jeszcze będzie w przyszłym roku przygotowywane do tego, żeby mogło pełnić swoją funkcję. Natomiast mamy nadzieję, że na tym cieplejszym letnim kąpaniu spotkamy się z mieszkańcami gdzieś w okolicach wakacji i będziemy mogli powoli zacząć udostępniać park Zakrzówek mieszkańcom Krakowa.
Dlaczego macie czapki i rękawiczki?
Dobrze to wpływa na to, że nie musimy zamoczać ani rąk, ani głowy, bo to są najbardziej, ręce są najbardziej ukrwionymi częściami ciała. Jeśli się je zamoczy, to bardzo wpływa na to, ile można wytrzymać w tej wodzie. Na głowę, żeby też było cieplej, bo od włosów też bardzo zbiera się zimno.
4 lata temu, właśnie w tym miejscu, na 30 sekund był to magiczny czas, magiczne miejsce i do tej pory, tak jak widać, chodzę i morsuję. <laughs> Napędza mnie to, daje mi adrenalinę, powera. Wszystko siedzi tutaj. Jeżeli pokładamy sobie w głowie, to bez problemu można wejść. Jeżeli nie, no to mam znajomych, którzy przez 2 lata się zastanawiają, czy wchodzić do wody, czy nie wchodzić. Ale warto, naprawdę warto!